Dzień dobry, witam wszystkich w piątek 10 czerwca. Także ostatnia sesja <clears throat> bieżącego tygodnia. Spoglądamy sobie na wykresy, na główne instrumenty, a zaczynamy od euro USD. Tutaj w dniu wczorajszym spory ruch, jeżeli chodzi o amerykańskiego dolara. Na otwarciu sesji amerykańskiej widzieliśmy najpierw kształtowanie wierzchołka, a później dynamiczne spadki po godzinie 14:30. Tutaj mieliśmy na poziomach mniej więcej 1,0775, natomiast w okolicach zamknięcia sesji europejskiej, czyli okolice 20, 22, 1,0610 mniej więcej, także no około 150 pipsów, już nawet nieco ponad, zostało wykonane w przeciągu tych kilku godzin, a więc bardzo duża zmienność. I co obecnie możemy zrobić, jeżeli chodzi właśnie o tą sesję piątkową? Szukamy wtedy bardziej lokalnych układów i myślę, że to będzie okresowo dość lokalny układ, chociaż jeśli chodzi o przestrzeń, o dystans, to również jak najbardziej osiągalny, bo tutaj mamy około 30-35 pipsów do tej pierwszej zapory podażowej, bo będziemy sobie szukali takiej przestrzeni, takiego pułapu cenowego, który może zostać na tym rynku zaatakowany w najbliższym czasie, który będzie stanowił ten pierwszy opór, jeżeli chodzi o to odrabianie strat, bo jeżeli taka dynamika została zaproponowana na wczorajszej sesji amerykańskiej, to też ta korekta powinna być również w nieco szybszym tempie budowana. Zobaczymy, jak to będzie, ale zazwyczaj tak jest. Dopiero rynki kasowe tutaj w Europie się otworzyły, więc czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Jeżeli chodzi o tą strefę oporu 1,0670 i 1,0673, to są te okolice. Obecnie 1,0638, 40 niemal, a więc no powiedzmy około 35 pipsów nas tutaj dzieli od tego poziomu podażowego, który tutaj oparty jest na mierzeniu FIBO 38,2% z tej fali spadkowej z dnia wczorajszego właśnie. No i podobnie pewnie będzie na kablu. Zobaczymy sobie, no nie do końca. Trochę tutaj ta dynamika była nieco inna, bo jak zobaczymy sobie 14:30, to widzimy, że dolar zyskiwał na wartości, ale zdecydowanie słabsze było euro, jak chodzi o te ruchy w odniesieniu do funta, także ten ruch w dużej mierze też podyktowany był słabością euro, czy przede wszystkim może słabością euro tutaj. Natomiast na funcie sytuacja wygląda nieco inaczej i cały czas pozostajemy w tej strukturze harmonicznej i bazujemy na głębokich wewnętrznych mierzeniach 786 i 886. Tutaj tak naprawdę dwojako moglibyśmy podejść do tej harmonii, bo mamy też super reakcję na 61,8 i może to nawet bardziej technicznie wygląda, biorąc pod uwagę małe phi, najsilniejszy wewnętrzny współczynnik, więc w taki sposób też moglibyśmy sobie tutaj do tematu podejść. Mamy tutaj największy tak naprawdę ruch wzrostowy w tym kontekście tej fali spadkowej, więc tak by było bardziej prawidłowo nawet rozrysować tą harmonię, tak ją zaktualizować. Natomiast to nic nie zmienia jakby w tych oczekiwanych barierach, bo to jest 786 nadal po kursie 1,2465 i 886 po kursie 1,2448, także W te rejony nadal celujemy i te poziomy obserwujemy jako poziomy popytowe tutaj na kablu. Dobra, przechodzimy sobie do wykresu USDJPY. Tutaj pewne scenariusze są wyłamane, musimy sobie zaktualizować schemat. Mieliśmy powiedzmy tak naprawdę w formacji tutaj podwójnego szczytu. Jak sobie zrobimy powiedzmy na H4, będzie to dobrze widać. Mamy jeden wierzchołek, drugi wierzchołek minimalnie niższy, także zgodnie wszystko z założeniami. I teraz tak naprawdę spróbujmy się odnieść tutaj do ostatniej fali wzrostowej, bo szukamy oczywiście na tej dzisiejszej sesji układów bardziej lokalnych. Takie schody cenowe też możemy sobie tutaj zauważyć, bo 382 było rozegrane, 61,8 było rozegrane i obecnie testowane jest 786, a w kontekście dalej znajduje się 886, natomiast aż tak bym się tutaj nie rozdrabniał, tylko z drugiej strony ujęcie lokalne, no to powinno się mniej więcej na tym opierać. Natomiast ja bym tutaj szukał bardziej odległych stref z uwagi na dynamikę tej korekty, tych spadków, chociaż jak wyznaczymy sobie odległą bardziej strefę, no to będzie pułap pewnie nieosiągalny w dniu dzisiejszym. Natomiast bardzo dobrze wygląda poziom cenowy oparty na dużym fee, czyli na współczynniku 161,8. Fajne potwierdzenie uzyskuje. Przepraszam. Fajne tutaj potwierdzenie uzyskuje 161,8. Tutaj też zakończenie takiej lokalnej korekty spadkowej, poziom cenowy 132,35. Bardzo fajna, silna strefa wydaje się na parze walutowej USDJPY. Natomiast warto sobie przypatrzeć się, jaka będzie ostateczna reakcja na tej wysokości 886, tak? Bo widzimy, że to 786 wybite dołem, ja bym już powiedział, że rozegrane, natomiast tu okolice 886 na tą chwilę zostały wybronione. Sytuacja widać dzieje się dosyć dynamicznie, więc zdecydowanie jak będziecie to oglądać z pewnym opóźnieniem, na pewno to warto sobie zwrócić uwagę, czy 886 zostało wybite. Spodziewam się, że tak się stanie, bo patrząc na to, co się rozgrywa dzisiaj po godzinie 9, po 8:30, to tak też powinno się tutaj wydarzyć i będziemy celowali w kolejne współczynniki, a najlepiej z nich wygląda właśnie to 161,8. Przechodzimy dalej sobie teraz do rynku złota. Zobaczymy najpierw z szerszej perspektywy, jak to wygląda. No, z szerszej perspektywy oczywiście była reakcja na 61,8, natomiast dzisiaj nie będziemy sobie tym zaprzątać już głowy. Na 30-minutówce fala spadkowa.
Tutaj tak naprawdę lokalny układ harmoniczny wchodzi w grę. W zależności od tego, jaka dynamika będzie na złocie, to też się wyjaśni, czy on będzie osiągalny w dniu dzisiejszym, bo mamy reakcję w okolicy poziomu 50% z tej fali spadkowej. Potencjalny punkt C. No obecnie jesteśmy gdzieś w okolicy 38,2, celujemy 786 lub 886. Bardzo dobrze wygląda to 786 z uwagi tutaj na ten wierzchołek z wczorajszej sesji azjatyckiej. Pułap cenowy 1855, 55,5 dolara za uncję na złocie, także te okolice nas będą interesowały. Zobaczymy, czy uda się wypełnić. No brakuje około 8 dolarów. Myślę, że to jest taki rozsądny przedział jak właśnie na dzisiejszą sesję. Przy umiarkowanej zmienności spokojnie to jest strefa osiągalna dla notowań, tak? Tylko zobaczymy, czy ten kierunek zostanie utrzymany i jakie będą ewentualne reakcje na formacjach świecowych, jakie będą kształty formacji świecowych w przypadku wypełnienia tej strefy, tak? 1855, 55,5, w ostateczności 886, jeżeli tutaj nie będziemy mieli żadnych potwierdzeń, wyjście górą, to warto też zwrócić uwagę na 1857,5, bo jakby formacje świecowe mogą tutaj też nadać charakter, istotność temu poziomowi oporu właśnie na złocie.